Zadam pytanie, jakiego już się w sumie gwiazdom nie zadaje, osobom publicznym, czyli o ich stylizację. No ty zrobiłeś tutaj dzisiaj oczywiście pewnego rodzaju furorę. Ty nie boisz się tak chodzić w takim stroju po ulicach Warszawy na przykład? I nie mówię o ulicy Mokotowskiej na przykład tylko.
Nie, ale wiesz co, no pewnie jak idę do sklepu, nie zakładam beretu i gorsetu.
No dobra, ale wychodzisz stąd z konferencji.
<laughs> Ale spódnica jak najbardziej. To jest wygodne latem. Jak jest gorąco, podnosisz, wietrzysz. Znaczy, jak ja bym był dziewczyną, to bym nosił tą sukienkę na szyi, bo pewnie by długo nie posiedziała na biodrach.
A widzi...
Nie, nie boję się, ale ja akurat spódnicę pierwszy raz ja założyłem jakieś 20...
No spódnica, ale wiesz, tutaj gorset też mamy.
Fajnie, mogę jeść.
No fajny, no.
Mogę jeść do woli. <laughs> Nie, wiesz co, mnie się wydaje, że też takie podejście do pewnego rodzaju ubrania i zabawy ubraniem u mnie jest o tyle łatwiejsze, że ja całe życie spędziłem w teatrze.
Mhm.
Teatr ma inne granice, rządzi się czym innym. Jest totalnie zabawą. Więc wydaje mi się, że ja lubię, jak ludzie się bawią. Ja kocham Kubę. Tam ludzie się bawią na ulicy.
No dobra, ale tutaj nie mamy Kuby, mamy Warszawę, która jest czasem jaka jest, wiemy dokładnie. Ale widzisz te spojrzenia ludzi, którzy na ciebie tak zerkają spod byka nawet na przykład?
Wiesz co, to się zmieniło. Ja pamiętam, jak no prawie 30 lat temu, bo miałem jakieś 17, pierwszy raz w długiej spódnicy, notabene też Gaultier, pojechałem do Krakowa, to prawie mi rozjechał facet, trąbiąc i wyzywając, ty pedale.
Mhm.
A ja sobie myślę, Jezu, przecież to wygląda jak fartuch kelnerski, tylko dłuższy, nie? To co, kelnerów też wyzywasz?
Mhm.
No ale jak gdyby było takie podejście wtedy. A dzisiaj nikt nie reaguje. Bardziej... Nie, już mi się wydaje, znaczy przynajmniej w Warszawie, przynajmniej w Śródmieściu, w którym mieszkam, ale też się poruszałem po różnych innych dzielnicach, to już nie robi takich sensacji. No to, że akurat ja jestem osobą homoseksualną i noszę spódnicę, ja bym tego nie łączył z organizacją, <laughs> z seksualnością.
A co?
Mam ochotę założyć spódnicę, zakładam spódnicę, mam ochotę założyć buty na wysokim obcasie, to nie dlatego, że jestem gejem, tylko dlatego, że jestem niski i chcę być kurwa wyższy, bo mam w turbo długie spodnie, no.
Okej. Czy ty podziwiasz, albo czy na przykład wzorujesz się, albo jak oceniasz na przykład stylówki Michała Szpaka, które też są ekstrawaganckie?
O może wiesz co, kompletnie to nie jest moja bajka. Nie, skóry, jakieś szerokie spodnie, to w ogóle nie jest moja bajka. Absolutnie nie.
Ale obcasy tak.
No to Michał, coś jego się zapytaj, bo ja noszę je 30 lat, on tylu nie ma chyba. <laughs> Ale no to są tylko buty, to nie jest, wiesz, no to nie jest coś, że ktoś coś wymyślił i ma jakiś swój styl. To są po prostu buty na wysokim obcasie. No Michał jest taki bardzo glamrockowy. To jest kompletnie nie moje. Ja się bawię formą, bawię się tematem, bawię się nastrojem. A Michał ma jednak wizerunek, Wokalisty, tak? Czyli to jest jakiś alter ego, którym jest tożsame przez cały okres trwania jakiejś produkcji, ale tam jest taki trochę pazur bardziej pod rock. Ja z rockiem mam tyle wspólnego, co nic. <laughs>
I tutaj postawimy kropkę.